Witam moi mili. <clears throat> Jak dobrze wiecie, mamy konkurs, który wy wybraliście e, sobie na zrobienie logo, w którym wam dałem ankietę. Więc logo zostało nominowane do tego, żebyście wy je zrobili. E, konkurs od poniedziałku, to jest poniedziałek, jest dniem e, czwartego lutego. Macie dwa tygodnie na zrobienie. Nie musi być to jedno logo, możecie przysłać parę. Mm, e, parę log, log. Może to być tak jak parę. Mm, o przynajmniej tysiąc pięćset. Gdzieś tu były strzały. tysiąc pięćset na tysiąc pięćset, jak dobrze kojarzę, to na koszulkę było. Oczywiście <laughs> my zawijamy prawa na to, ponieważ będziemy chcieli e, je ładnie dystrybuować. Kurde, tam pływają. Dystrybuować. Może będą chętni, by je kupić, tak? E, więc tak, dwa tygodnie na to. Dwa tygodnie na to, od poniedziałku na zrobienie. Przesyłać oczywiście na mego maila, który jest na końcu filmiku podany. E, zaangażowanie i oczywiście super prace zostaną wyróżnione. Może się to skończyć na tym, że nie będzie tylko premium do wygrania dla pierwszego miejsca, tak jakby, tylko będzie mm, za pierwsze miejsce będzie do wygrania albo Premium Edition i ta koszulka właśnie z tym, e, z tym e, tudzież logiem zrobionym, bądź może być właśnie premium i koszulka, no jakoś coś takoś tak, na pewno nagrody będą satysfakcjonujące, ale to wszystko zależy od zaangażowania. Więc liczę tutaj, że weźmiecie się w garść, bo jak, jak będzie ma-, wow, będzie mało prac, no to bez sensu już robić kolejne konkursy, no. Szczególnie, no wiem, że logo, no niektórzy nie zrobią loga czy coś, no ale niestety, no tak wybraliście, mieliście parę wy-, parę rzeczy do wyboru, no to już wasza decyzja, więc od, tak jak mówię, od poniedziałku, od poniedziałku dwa tygodnie, kurde, mina była, od poniedziałku dwa tygodnie, tysiąc pięćset na tysiąc pięćset w mailu. Jeśli do mnie wysyłacie, nie możecie wysyłać do mnie ciągle maila, jeśli zrobicie parę prac, to wyślijcie to w jednym mailu z adnotacją, no nie wiem, no praca konkursowa, tak, logo czy coś, praca z logiem, czy coś takiego. Mm, oczywiście, no tak, no anga-, zaangażowanie, wszystko, no, ze wszystkiego zostaniecie rozliczeni oczywiście, więc na końcu, e, na końcu filmiku podaję swojego maila, na którym Chcę widzieć <laughs> pracę. Znaczy marzy mi się. Wow. Dawaj, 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 dawaj. Więc na, na pewno na pewno za zaangażowanie i dużą i prace, które będą naprawdę świetne, na pewno zostaniecie wynagrodzeni i to wtedy no, rozdamy więcej nagród, tak? Rozdamy nie tylko premium, tak jak mówię, będą dwie nagrody za najlepsze prace. No myślę, że to jest naprawdę coś wartego, więc do dzieła, żołnierze, i robisz mi tu piękne prace. No, chciałbyś. Ła, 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 straciłem lawa. No, na końcu macie, zobaczcie sobie ten mały, krótki gameplay do końca. Na końcu będzie mail mój. Dwa tygodnie, siedemnastego lutego. siedemnastego lutego się... Ła, dobra, katapultacja. siedemnastego lutego się widzimy. siedemnastego lutego ostateczne, ostateczne prace. Ostateczne prace, więc liczę na was, liczę na was tym razem, nie tak jak w porównaniu tego Battlefielda trójki, którego musieliście, którego <laughs> niezmiernie niewiele prac było, więc żołnierze do dzieła. Oj, tutaj mi piszą, kurde, kiedy człowiek jest w ferworze walki.
User joined your channel.
<clears throat> Przepraszam.
Nagrywam, Marek, nie teraz.
User left your channel.
No i tak mi przeszkadzają, żeby to nagrać, więc no... Szybka rozgrywka. Mm, tutaj, no i macie, tak jak ma- powiedziałem, mail na Fajrancie. Kurde, przydałoby się to wygrać. A widzę, że... Moment, no nie zmienię sobie. Czołg by się przydał, można byłoby wpaść, ich tam spróć. Mhm.
No i tak sobie... O jest, Abramsik. No i tak sobie myślę właśnie, co tu jeszcze by dla was wymyśleć, ale to... Weź któryś jeszcze, super. Co by tu jeszcze dla was wymyśleć, no ale no, no kurczę, no panowie. Zobaczymy, jak się postaracie. Postaracie się zrobić to na tip-top. Może coś jeszcze, mimo że nie jestem z dywizji Polystation, PlayStation. <laughs> Może, może się człowiek jeszcze spróbuje coś tam załatwić i może i na PlayStation, żeby na PlayStation, żeby chłopaki mieli. To wiadomo, czują się pokrzywdzeni, ale to nie moja wina, ale to... Kurwa, katapultuj się, panie. Ja... Tu, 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 ru, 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 tu. No, to teraz możecie oglądać jak, jak lamię. Na końcu mail. Tak jak powiedziałem. A, dajcie mi wskoczyć, kurde. Jest drabinka, po chuj ja się męczę. Ciekawe, czy wysadzili ten czołg. Tururum, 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 tu, tu, tu. Wow, wow, wow. A jak mi wyszedł. A w ogóle nie widziałem, taki czarny, że go nie widziałem. Naprawdę. Ruler of Hell. <laughs> Haha. Z granatnikiem. Love. Go, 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 go. Nie mogę się doczekać. Mi tu zaminowali. To się wkurzę. Znowu jebnę na minie. Spocony, pocisz się. Ła, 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 ła.
Czemu nam zabrałeś choinki?
Kurwa, nagrywam teraz, musisz mi wchodzić, przeszkadzać. Widzisz, że jestem na nagrywaniu. I tak to jest. Już kolejny mnie zirytował. No i naprawdę nie verstehen w pewnych momentach. Jestem na kanale nagrywania, a oni mi tutaj umilają. Musiałem się zirytować. Jak żeby tu być miłym. No, podchła... Osłaniaj, panie. Myśmy to wygrali. No i tak wchodzą mi, kurde, jak ja tu mam coś nagrać, a potem... A potem spędzam północy na tym, żeby nagrywać. No jeszcze zabierz mi lawa. I spędzam pół... I spędzam północy, żeby nagrać cokolwiek. Wchodzą, no. To macie maila. Macie mojego maila, wysyłajcie dwa tygodnie od poniedziałku, więc liczę na to, że mm, liczę na to, że dopiszecie tym razem i nie będę musiał się za was wstydzić. Hua, do usłyszenia, do zobaczenia na polu walki. Elo, elo, trzy, dwa, zero. Pozdrawiam, ja, Cyrtafix.